Siema, jestem Dratwa, witam was w kolejnym odcinku. Idziemy dzisiaj na lidera. Co dzisiaj zrobiłem? Dzisiaj, znaczy się, ostatnio zrobiłem Pikachu, wyekspiłem i Charmandera, wyekspiłem i Weedle. Tam parę poziomów dobiłem. Więc co, możemy iść na lidera w takim razie. Jeszcze zamieńmy Pokemony, żeby... Okej, tak niech idą. To co, idziemy do Brocka w takim razie. I walczymy z Geodude'em. Zmieniamy Pokemona na Charmandera. Używamy Pazura Metalu. I jeszcze raz myślę, i powinno starczyć. A nie, 1 HP został mu. Użyjmy drapania. Okej. Sandshrew. Czy chcę zamienić? Dobra, spróbujmy. Pokémon jeszcze raz zamieńmy. Użyjmy żaru. Okej. Pokonany. Weedle nam ewoluuje. No i mamy Kakunę. Przyspieszmy. Charmander też nam zewoluował. To myślę, że nie ma sensu iść wyleczyć Pokemonów. Więc je zapiszę. Idę w takim razie do Brocka. A więc jesteś. Nazywam się Brock. Jestem liderem sali. Moja kamienna siła woli przejawia się nawet w walce. Moje Pokemony są twarde jak kamień i pełne determinacji. Właśnie tak, wszystkie moje Pokemony są kamienne. Ha! Chcesz wyzwać mnie, wiedząc, że przegrasz? To pewnie twój honor trenera każą ci wyzwać mnie na pojedynek. Dobrze więc, pokaż, co potrafisz. Pokażemy ci Brock. Dobra. W sumie to nie Brock, bo ja chcę walczyć. W sumie mogłem zmienić Pokemona, ale dobra.
Metalowy pazur, metalowy pazur, dobra. Nie chcemy zmieniać. Oj, oj, oj. Przegramy, bo nie mamy co. No Pikachu, ale Pikachu to tak nic nie zrobi. Ma zamiast no tylko szybki atak. Dobra, trudno. W takim razie wracamy. I może spróbujmy wyleczyć Pokemona w takim razie. Dobra. Jeszcze raz pójdziemy po prostu. Myślę, że... Dobra, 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 to już czytałem. Dobra, przegraj po prostu to. Trujący. Albo, to nie jest głupie nawet. Pikachu. Szybki atak. Może się wyleczy. Aj, nie wyleczył się. Dobra, w takim razie. I super, pokonany. Dostałem odznakę trenera głazu. Trenera głazu. Odznakę głazu, ok. Zaczekaj, weź to. TM. Ta techniczna maszynka zawiera technikę. Używaj tylko raz, dobra, więcej używaj ostrożnie. Tak czy inaczej, dobra, okej, super, dzięki. To mogę teraz znowu wyleczyć. Dzięki. O, Dratwa! Świetnie, że cię znalazłem. Jestem pomocnikiem Oaka. Miałem ci to dostarczyć, więc proszę bardzo. Buty do biegania. Ok, przebieramy buty. Naciśnijmy OK, żeby biegać szybciej. To ja wracam już do laboratorium. Pa, pa. Załączono tu list. Drogi Dratwa. Oto para butów do biegania dla mojego wspaniałego podróżnika. Pamiętaj, zawsze będę na ciebie liczyć. Nie poddawaj się. Od mamy. Super. I walczymy. Z PJ-em. Myślę, że to nie jest dobry pomysł, żebym walczył. Elektroszok, super.
Walczymy dalej. Robak. Dobra. To nie jest głupie, żeby walczyła Kakuna z Caterpie. Gdybyś jeszcze ją zatruł. Nie zmieniamy. Dobra, zamieniamy teraz na Pikachu. Weedle. I zobaczmy jeszcze z tym. Pójdziemy wyleczyć. Drapanie. Na kansa to nie zamieniamy. Użyjmy żaru. Jeszcze raz żaru. No i super, mamy to. I ogólnie mam nadzieję, że teraz lepiej mnie słychać. Ktoś mnie prosił właśnie, żebym audio sprawdził. W sumie myślałem, że się nie da, ale pogrzebałem w internecie i się udało jakoś poprawić, mam nadzieję, tą jakość. Gra może jest ciszej. Coś tu mam? Nie mam nic, dobra. Nie wiem, po co tu weszłem, okej. Mam nadzieję, że teraz dużo lepiej. Albo chociaż trochę. A, walczmy. Dobra, trujące żądło. Dobra, użyjmy tego. Aj, zatruł nas, ale to nic. Zamieńmy. Nie, to jednak nic nie daje. Może jakby był meta, bo to by było lepiej. Użyjmy żaru. Dobra, mógłby. Okej. No i super. Walczmy. Naprawdę nic. Zamieńmy w Charmeleona. Żar. No nie, zamieniamy. Pikachu, idź. Mamy robaka. Dobra, walczymy. Ojeju.
Pikachu i chodź. Jednak musimy wrócić się wyleczyć. Nie mam czym walczyć. Więc okej. Lecz, lecz, szybko. Okej, super. Może jeszcze sobie poprawię. O Jezu, nie miałeś iść do góry. Pokémon. Zmieńmy. Bo Charmeleon ma już dosyć levelu. Okej. Zawalczmy. Jigglypuff. Pikachu, chodź ty, bo on ma 14 level, to dosyć spory jak na Kakunę. O, super. Beedrill nam zewoluował. Beedrill Kakuna. I co, tutaj nic. Okej, to możemy wyleczyć. Idź teraz tutaj jeszcze. Z tym jednym trenerem zawalczmy. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Okej. Nie omijamy żadnego expa. Okej, to może Pokemony jednak. No i super. No Jezu, za szybko. Fajnie jednak jest czasem przerwać to jego przyspieszenie. Naprawdę, czasami gdzieś wejść to masakra na tym przyspieszeniu. I co? Wchodzimy do jaskini. Gurmon. To była chyba księżycowa jaskinia, jak się nie mylę. A, uciekajmy z tego. Okej, uciekamy. Mamy lek i walczymy. Raz, dwa. Okej. Nas nie otrujesz. Tylko dwa ataki? Super. Nie. Czy tylko po dwa razy uderzasz? No, w końcu trzy.
Jeszcze raz. Super. Pokonany. Z sobą zawalczę. Co masz? Clefairy. Celując. I super, otruta. I Fury Attack. O nie, uspała nas. Dobra, nie ryzykuję. Niech ma tego expa. Uciekamy. Idę teraz tutaj na dół może. Zespół R, zawalczmy z nim. Jak zaatakuje, to padniemy i tyle. Okej. Czy Pikachu ma szybki atak? Chyba tak. Zawsze jakiś atak to jest, jakby nie było. Elektroszok. Nie chcę. No i super. Możemy iść teraz tu, z powrotem się cofniemy. Ciekawe, czy tu Diglety występują, bo ktoś chciał, żebym złapał Digleta. Nazwał go. Więc tak też zrobię, go będę trzymał w teamie. Co prawda chciałem mieć Onixa w teamie, jako tego kamienno-ziemnego, ale zrobię tego Digletta. Też w sumie go nigdy nie trenowałem. Tak samo jak właśnie Beedrilla, bo Beedrilla też nigdy nie trenowałem w tej grze. Także coś nowego zawsze fajnie mieć. W sumie jak wy to oglądacie, to jest 5 luty, więc mam urodziny. Taki urodzinowy odcineczek wleci. Nagrywam to, jak widzicie, 4 lutego, więc może dzisiaj jeszcze nawet live'a zrobię. Jakiegoś króciutkiego. Nie wiem, zobaczę. A nawet jeśli nie, to ewentualnie może zrobię w czwartek, piątek. No pomyślę. Tu jeszcze są pokebale chyba.
Wiejmy. Może jeszcze uda mi się tą górę wyczyścić. Dobra, zawalczmy z sobą. Oddish. Filtrujące żądło, super. Bellsprout. Filtrujące żądło, super. Okej. Fury Attack. No i super. Filtrujące żądło, aj. Użyła szybkiego ataku. Będę szybszy, super. No i super, pokonani. Może pójdę tutaj na dół. To jeszcze mam zespół R. Więc pokonajmy je. Super paraliż wszedł. Pokonany zespół R. I tu jeszcze mamy jakiegoś kamiennego trenera. Zawalczmy. Okej. Może użyjmy Charmeleona, będzie szybciej. Super, pokonany. Charmeleon, znowu Pazury, użyjmy metalowych. I Onix. No i super, pokonany. Mamy już 19 poziom na Charmeleona. Myślę, że trochę przesadzone, no ale użyjmy te. Uciekamy. Tu mamy jeszcze więcej zespołu R, widzę. Ratata. Okej, to użyjmy tego. Mam nadzieję, że mi się uda bez wracania wygrać tutaj wszystko. A Jezu, nie ten atak. Żebym przeczytał Spearow zamiast Sandslash. No Jezu, jeszcze nie może.
Dobra, Charmeleon, idź. Wierzę w ciebie, że wygrasz ten cały zespół R, pokonasz. Mhm. Charmeleon. Geodude. Dobra. Full Fairy. No, w takim razie użyjmy żaru. Żar. No super. Zespół R pokonany. O, w końcu. Tylko pierwsze jest wezmę z kamień tutaj. Kamień księżycowy. Skamieliny to są jego, że on znalazł. Za szybko po prostu przejechałem. Okej, wysłał Grimera. Okej. Okay. Zasłona dymów nic nie atakuje. Dobra, użyjmy zamiast warczenia. Tak nie będę tego używał, więc... Nie, zatruł mnie. Nie. Super. Myślę, że mnie zatruje. I ty eksplozujesz? Super. Każdy weźmie po jednej, nie bądź chciwy. Okej. Chcesz kamielinę ślimaka? Chcesz kamielinę skrupę? Tak. Bo ślimak to by był Omanite? Czy Omastar? Chyba Omanite. Omanite, a tutaj wziąłem Kabuto. Także okej, tu jeszcze mamy Pokebola. Okej, Zubata, wyjdźmy z tej jaskini w końcu. I w ten oto sposób udało nam się przejść całą jaskinię. Tutaj co tu mamy? Kopa, pokonany kolano. Czy chcemy się nauczyć mega kopa? Nie.
Mega pięść. Czy ktoś się może w ogóle nauczyć? Pikachu się może nauczyć. Weźmy Pikachu i nauczmy tego ataku. Zamiast rozdwojenia. Niech ma jakiś atak chociaż walczący. Zawsze na propsie mieć takie coś. Okej, także możemy wejść tutaj i jesteśmy już przy kolejnej sali. Ale to co zrobimy kiedy indziej. Także ja bym chciał wam już podziękować w tym miejscu za obejrzenie tego odcineczka. Więc co, dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu, lajkowaniu, a my się widzimy w kolejnych odcinkach z Pokemon Fire Red. Na razie, cześć, no i